Cześć, cześć, witam się z Wami serdecznie w nowym tygodniu, w nowym dniu. Ostatnio kuleję coś z, z mm, filmikami, bo tak zobaczyłam sobie na YouTube Studio i mówię, Boże, cztery dni temu dodawałam ostatniego vloga, niemożliwe. Ale ja Wam tam tłumaczę właśnie, że miałam intensywny tydzień, no i <laughs> ledwo dałam radę go przeżyć, że tak powiem. Um, I dzisiaj e, jest poniedziałek, nowy tydzień, nowa energia, mam nadzieję, nowe przygody, wyzwania, wszystko naraz. Um, ale e, ja kiedyś zostawiałam Wam właśnie na społeczności um, taką informację, że możecie tam zadawać pytania. To było pytania ogólnie do babci, ale było też takich troszeczkę pytań, które sobie właśnie zrobiłam e, screeny, mam je w telefonie i chciałabym Wam na takie jedno właśnie pytanie odpowiedzieć. Ja je zaraz tutaj przeczytam, e, bo wiem, że jest bardzo dużo nowych widzów również i nie wszyscy śledzą mnie od e, pierwszych filmików i ja całkiem to rozumiem, że po prostu ktoś e, by chciał, żebym na przykład wytłumaczyła e, jakieś tam pewne kwestie i za chwilę Wam właśnie przeczytam to pytanie i Wam na nie odpowiem. I pytanie brzmi tak. Pozytywne, radosne kobitki, miło się Was ogląda. Judy, a mogłabyś opowiedzieć kiedyś o siostrach? Czy żyjecie daleko od siebie? Czy macie w sobie wsparcie? I czy one też mają takie radosne usposobienie jak Ty? Czy kiedyś e, wystąpią w filmikach? <laughs> Bardzo fajne pytanie, powiem Wam. <clears throat> Teraz tak, gdzie mieszkamy? Czy jesteśmy daleko od siebie? Moja jedna siostra mieszka w Holandii. Ja ją ogólnie tam ściągłam, jak była e, młodsza. Przyjechała e, i tak już została. Więc moja siostra mieszka w Holandii, e, ma trójkę synów. Właśnie teraz dostali domek nad morzem i są w trakcie przeprowadzania się. E, I z siostrą się nie widziałam chyba od dwa tysiące osiemnastego roku z różnych, różnych, różnych sytuacji, po choroby, po inne takie rzeczy. E, mieliśmy jechać teraz na święta, ale właśnie siostra dostała ten domek, więc stwierdziłam, że święta zrobię w domu. Przyjedzie babcia i tata, także tak to wyglądało. Mm, moja druga siostra, bo ja jestem najstarsza, jest, ta najmłodsza właśnie jest w Holandii, a mm, ta średnia siostra jest w Polsce, w Wałbrzychu mieszka. Ona ma piątkę dzieci, także jej wesoło. E, I e, widujemy się wtedy, kiedy ja jestem w Polsce. O tak, jeśli chodzi teraz o nasze relacje.
Ech, wiecie, jak to jest w rodzinach. Um, ja też nie tutaj y, mówię o wszystkim, bo wiadomo, mamy też swoje prywatne jakieś tam życie, gdzie bym nie chciała, żeby wszyscy wiedzieli o wszystkim. Ale jeśli chodzi o moje siostry, ja staram się to tak trzymać, żebyśmy były wszystkie razem. Moje siostry pewnego razu były ze sobą skłócone, ponieważ w dwa tysiące dziewiętnastym roku umarła babcia, czyli mojej mamy mama. No i niestety doszło tam do różnych sprzeczek i moje siostry się nie odzywały aż do teraz, gdzie stwierdziłam, że właśnie stworzę grupę na WhatsAppie, rodzinną grupę, czy będą chciały, czy nie będą chciały, będą pisać albo nie będą pisać. I okazało się, że zaczęły ze sobą pisać, zaczęłyśmy w trójkę pisać, pokazujemy tam zdjęcia, wysyłamy i tak dalej, śmieszne rzeczy sobie opowiadamy, także stało się tak, jak chciałam, żeby się stało, żeby siostry się pogodziły. Mm. I czy nasze, jakie są nasze relacje? No staramy się, żeby były jak najlepsze. Wiadomo, każda z nas ma swoje życie, każda z nas ma dzieci, mężów. Tyle, co możemy, to właśnie dajemy z siebie. Próbujemy się też wspierać nawzajem, czy to z, z odległości, czy po prostu e, tak przyjechać na żywo i w ogóle. Więc ym, no staramy się to jakoś, pomimo tego, że każda z nas jakoś w sumie inaczej była wychowywana. Moja, moją najmłodszą siostrę wychowywała mm, mojej mamy mama, e, ale często oczywiście widywałyśmy się, często przychodziłyśmy do siebie, ponieważ babcie mieszkały koło siebie, dosłownie, nie wiem, dwieście metrów może. Więc, a mnie wychowywała babcia z moją tą średnią siostrą. I tak to byłyśmy troszeczkę jakby rozdzielone, a nie rozdzielone. Każda z nas ma inny charakter, każda z nas jest inna, ale wydaje mi się, że tą taką wariatką w rodzinie i taką, mm, taką, która stara się trzymać tą rodzinę w kupie, jestem ja. Staram się zawsze właśnie planować jakieś rzeczy, organizować, żeby to było miało ręce i nogi. Staram się być wesoła, staram się jakoś wspierać, wspierać to wszystko, te siostry moje i tak dalej. Nie jest to łatwe, no bo wiadomo, niby jesteśmy siostrami, a jakby tak troszeczkę czasami czujemy się, jakby byśmy, byłybyśmy obcymi ludźmi dla siebie, bo <clears throat> sorry, bo po prostu byłyśmy wychowywane tak, a nie inaczej. Um, jeśli chodzi o stosunki, to wiadomo, nie odzywamy się z naszą mamą. Ja już bardzo, bardzo długo, długo lat. Moje siostry um, też już od paru lat. Moja siostra, ta najmłodsza, również y, nie ma dobrych lat, relacji z tatą. Um, także Dlatego stwierdziłam, że w tym roku zaplanuję święta, które chciałabym, żeby były u mnie. Chciałabym, żeby wszyscy przyjechali, ale czasami sobie myślę, że, że nie wiem, czy do tego dojdzie. Byłabym przeszczęśliwa spędzić święta z całą rodziną. Bardzo bym tego chciała, ale jak to będzie wyglądało w rzeczywistości, to nie wiem. Czy kiedyś moje siostry wystąpią w filmikach? Jak byłam w Polsce, to właśnie u mojej siostry, tej Agaty, bo ona by pewnie wystąpiła, by się pokazała. Ta w Polsce siostra. Jakoś nie nagrywałam. Były święta, był pierwszy dzień świąt. W domu było naprawdę, wiecie, choinka, dzieci otwierały prezenty, jedliśmy i to i tamto. Nie było w ogóle czasu, nawet nic nie nagrałam. Nic chyba nie nagrałam, tylko jak wychodziłam do mojej siostry. A jeśli chodzi o moją siostrę w Holandii, to są stare filmiki, chyba w playliście nawet Holandia. I tam też jest moja siostra właśnie, jak jedziemy autem, e, z mojej siostry dzieci są. Także jest, są tam filmiki z moją siostrą również, e, z Holandii. Mam nadzieję, że następnym razem się ze mną też nagra i że się też wypowiedzą chociaż trochę <laughs> tutaj u mnie na kanale. Tak, także no ciężkie i nieciężkie pytanie, bo wiecie, no nie chcę też tak interweniować w życie moich sióstr, nie chcę też tutaj za dużo też zdradzać, bo może sobie tego nie życzą, ale ym, no, relacje mamy jakie mamy, czasami jest lepiej, czasami jest gorzej. Ja jestem osobą, która nie lubi się kłócić, więc nawet jak mi coś tam przeszkadza, to staram się um, po prostu przemilczeć to, żeby nie kłócić się i żeby y, po prostu te relacje utrzymywać w jak najlepszym porządku. Nisa wstała, także tyle. <laughs> Moi drodzy, witam się z wami w kolejnym dniu. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo coś tutaj, kurczę, moment. Ogrzewanie może za bardzo chodzi, mnie nie będziecie słyszeć. Mm, ja oczywiście w rozjazdach, jak to ja, jestem, jestem dzisiaj gdzie? <laughs> Boże, obudź się. Jestem dzisiaj z ciocią u lekarza, bo niestety Hazal się pochorowała i przyjechałyśmy do lekarza. Czekam sobie tutaj w aucie z moją Nisą malutką. I tak stwierdziłam, że jak już tak sobie rozmawiamy, rozmawiamy, nie wiem, czy ta pani wyjedzie stąd, czy mam się cofnąć, bo straszne są korki. Dobrze, także jak już sobie tak rozmawiamy, to Wam jeszcze odpowiem na jedno pytanie, bo wczoraj Wam odpowiedziałam na pytanie na temat właśnie e, moich sióstr. Także no, tak to się miewa sprawa. Jak to wiecie, no, nigdy w rodzinie nie jest idealnie, że tak powiem. Chociaż ja bym bardzo chciała i bardzo się staram, ale no nie zawsze jest po naszej myśli, prawda? Chwila, moment, bo mam telefon, dzwoni cioci córka. A ja nie słyszałam oczywiście. Także sprawdzimy, co się stało.
Nie odbiera? Nie wiem. Nie słyszałam, dzwonki wyłączone, to... Dobra, nie odbiera. Dzwoni. Efendim İrem.
Annemle sen Kurnak'ta mısın?
Evet. Sen neredesin?
Ben Müla'dayım.
He, ne yapıyorsun?
Ama geziyorum.
He. Dobrze, i tutaj jest takie też fajne pytanie od jednej z Was. Ja sobie też je zatrzymałam, bo mówię, fajnie będzie odpowiedzieć w filmiku, bo e, no nie każdy czyta też tam, wiecie, pod spodem, a te pytania e, pod komentarzami, a te pytania też doszły troszeczkę później niektóre, więc tutaj jest takie fajne pytanie. Hejka, wiadomo, że babcia rozmawia z twoim mężem przez twoje tłumaczenie, ale czy chłopaki tłumaczą też? Na przykład Yasin, e, bo to mega chopek, chłopek chyba chodziło, <laughs> nie wiem, dogada się w czterech językach. No i pytanie, jak babcia, no i Hakan się dogadują? Powiem wam tak, e, moja babcia do Hakana mówi po polsku. Tyle, co Hakan potrafi zrozumieć, to stara się odpowiedzieć. E, chociaż Hakan się bardzo wstydzi rozmawiać po polsku, ale przełamuje tą barierę, jak na przykład e, gdzieś tam sobie e, świętujemy i jest trochę alkoholu i wtedy tam wypije z drinka dwa i wtedy język się naprawdę rozwiązuje. I tak jest w każdym przypadku, czy jesteśmy w Polsce. E, mój tata jakieś tam jeszcze holenderskie słówka pamięta, więc stara się rozmawiać z Hakanem po holendersku. E, nie jest to łatwe, trochę po polsku, trochę po holendersku, a jeśli chodzi e, o chłopaków, to tak, to jeśli trzeba, to jak najbardziej tłumaczą, e, co babcia mówi do Hakana, co Hakan mówi do babci, szczególnie Yasin, ale Enis też, bo Elif to jeszcze taka, wiecie, no mała jest i ona to tak miesza troszeczkę czasami te języki, więc nie za bardzo tłumaczy, ona czasami nawet do babci po niemiecku mówiła. Ale, ale tak, Hakan się stara, Hakan chciałby się bardzo nauczyć języka polskiego. Um, troszeczkę mu to nie wychodzi ostatnim czasem, ale powiem wam, że ostatnim czasem zaczęliśmy oglądać filmy, polskie filmy na Netflixie. E, po polsku oczywiście, nawet jeśli są innego języka, mój Hakan nie, nie lubi jednego lektora, ale stwierdził, że po prostu dla nauki języka poświęci się i <laughs> będzie słuchał tego jednego lektora. E, I nie tylko polskie, jak i tam inne filmiki właśnie oglądamy po polsku, ale napisy mamy po e, turecku. I ja też czasami właśnie kontroluję, co tam jest napisane, czy, czy na pewno tak, czy, czy ja bym to przetłumaczyła inaczej, bo wiecie, czasami te tłumaczenie się może różnić dla osób, które e, no, znają ten turecki w jakimś tam stopniu. Także, kochani, tak to wygląda. Jeśli sama e, babcia jest z Hakanem, a bywało tak, że byli sami, na przykład w Polsce, ja poszłam sobie do fryzjera i mi nie było mi pięć godzin, to babcia się dogadywała spokojnie z Hakanem, Hakan z babcią, a jak trzeba było, to Yasin właśnie przetłumaczył, nie było problemu. Był taki czas, że robiłam prawo jazdy i Hakan też zostawał sam z babcią, także e, Nie było jakiegoś tam większego problemu. Dogadywali się, że tak powiem. O. I dziękuję oczywiście wszystkim za, za te pytania, bo takie bardzo fajne te pytania są. E, tak jak wspominałam, jest tutaj sporo nowych osób, których serdecznie witam u mnie na kanale. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać w naszej mieszanej <laughs> rodzince. E, tak po prostu pokazujemy takie normalne, normalne życie, normalnej rodziny, e, mieszanej, ale normalnej, troszeczkę zwariowanej, troszeczkę szalonej, ale jesteśmy pozytywni i, i chcemy właśnie pokazać, że można żyć normalnie w takich mieszanych rodzinach. Dobrze, także kochani, e, ja jestem dalej, czekam tutaj sobie na ciocię. Nie wiem, o której wyjdzie, bo ciocia chciała jeszcze porobić e, córce badania, pobranie krwi, ponieważ strasznie ostatnio schudła, zaczęły jej wylatywać włosy, e, przestała jeść w ogóle i chciała właśnie zrobić badania. Oczywiście nasz lekarz, tak jak Wam wspominałam, nasz lekarz powiedział, że to jest stres i tyle, a ciocia jest troszeczkę przewrażliwiona, bo wiemy, jaki jest nasz, nasz lekarz i ciocia zna tutaj taką Turczynkę, której dziecko cały czas się skarżyło na ból głowy i właśnie nasz lekarz powtarzał też cały czas, że, że to jest po prostu stres, stres yy, i, i nic się takiego nie dzieje, a okazało się, że miał jakiegoś guza w głowie i trzeba było operować. Na szczęście dziecko żyje. Bo może wyłączę auto, przy... o, bo bez sensu. E, także e, no troszeczkę nie ufamy temu naszemu lekarzowi, ale niestety tutaj jest albo ten, albo jeszcze ten drugi, co z nim teraz współpracuje tutaj razem i jeszcze jakiś tam inny i tylko tyle. <laughs> Więc naprawdę czasami lepiej leczyć chyba samemu, niż zaufać temu lekarzowi tutaj, bo to jest petarda. No, proszę, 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 Nisusiu. A tak przy okazji, tutaj jest taki stary, stary kościółek. A tutaj się ciągnie bardzo, bardzo stary cmentarz. Ja Wam kiedyś pokazywałam ten cmentarz w bardzo starych filmikach, chyba, chyba ze trzy lata temu te filmiki były, jak nie, jak nie dalej. I przechodziłam się między właśnie tym cmentarzem, między tymi pomnikami, więc może gdzieś tam znajdziecie sobie, które, gdzieś, gdzieś któreś filmiki, które były <laughs> bardzo dawno temu, o to mi chodzi. <laughs> Tak. Gdzie są buciki twoje? Nico? Ayakkabı nerede kızım? <laughs> Nisa! Ayakkabı nerede? He? Kızım? Nisu? Nisa? Hadi bay bay idziemy.
Isa! Isa! Enis, gdzie ty dzisiaj jedziesz? Po szkole z mamą. Jesteś już po szkole, ale gdzie jedziemy? No gdzie?
Piłki grać.
<laughs> Piłkę grać, brawo, <laughs> brawo. Chcesz jeszcze zupy?
No.
Bo treningi są teraz na hali, tak? Sportowej w szkole, więc idziemy.
Czemu?
Jasin tu lekcję odrabia. Jasin stwierdził, że nie ma ochoty grać w piłkę. Czeka, aż tata go zapisze na koszykówkę, tak? Jasin nie lubi piłki nożnej. Odrabia lekcję Jasin, koncentruje się. Enis tutaj.
Nudzi się.
Jasinowi się nudzi, nie pojechał na piłkę. Och, już jestem dzisiaj wykończona tą jazdą, tym wszystkim. Dzień jak co dzień jest intensywnie, ale to dobrze, może lepiej tak, niż żeby się nudzić. E, zawiozłam Enisa na trening, pojechał z nim ten jego kolega z domu dziecka, bo bardzo chciał, ale musiałam się jechać zapytać, czy mogę go wziąć i czy zezwalają, żeby go wziąć. I em, ci opiekunie bardzo się ucieszyli, bo powiedzieli, że tutaj jest sporo dzieci, a jest ich mało opiekunów. Znaczy się wystarczająco na dzieci, ale nie na to, żeby zapewniać im ekstra rozrywki, żeby je gdzieś tam wozić. Więc em, no, ucieszyli się, pozwolili mi go wziąć. E, Przywiozę go po treningu i tak będzie z nami po prostu jeździć. Fajnie, bo y, Enis nie będzie sam, bo Jasin już nie chce chodzić, to bynajmniej nie będzie sam, będzie jeździł ze swoim kolegą. A, a ja koledze też zrobiliśmy przyjemność, że po prostu z nami pojechał.